Mam dla Ciebie prezent na święta. Na początek. Co teraz? Wyciągnę. I jeszcze mam pudełeczko. A w pudełeczku coś jest. Twój szept. Cześć. Co u ciebie słychać? Jak święta? Dużo prezentów dostałaś? O, to fajnie. A ja też coś tam dostałem, tak? Trochę kosmetyków męskich, coś do ubrania, ciuszki, no. Tak. A propos prezentów, słuchaj, to ja właśnie do ciebie przyszedłem, bo mam dla ciebie prezent na święta. No zobaczysz, pokażę ci. Mam dla ciebie prezent. Kilka drobiazgów świątecznych, tak żeby ci było milej w te święta. I po świętach również. To ja pokażę ci, wyjmę, co dla ciebie mam, a ty sobie zobaczysz. Na początek perfumy. To są takie świąteczne prezenty. Typowo, wiesz, na święta, żeby podtrzymać atmosferę. Zobacz sobie takie perfumy.
One oczywiście mają różne zapachy, ale to sobie wypróbujesz. Tutaj jest taki truskawkowy zapach i kilka innych. Zobaczysz, nie będę ci mówić. Sama sobie sprawdzisz. To jeden z prezentów, jaki dla ciebie mam. Mam jeszcze. Co teraz? Wyciągnę. Błyszczyk. Błyszczyk też świąteczny. Wiem, że lubisz błyszczyki, dlatego pomyślałem, że ci się przyda. Chcesz zobaczyć, jaki zapach? Okej. Zobacz sobie. Ładnie pachnie, prawda? Kolorek taki czerwony, ale nie taka mocna czerwień, tylko delikatna, wiesz. Jasna czerwień, tak. To ten błyszczyk też jest dla ciebie. Co jeszcze dla ciebie mam? Drugi błyszczyk. Też świąteczny. Też świąteczny błyszczyk. Tak, też otworzymy, zobaczysz sobie zapach. One podobne do siebie są, wiesz.
Zobacz. Podobne do siebie, ale troszeczkę inne odcienie. Troszeczkę inne odcienie, też czerwień, ale na ustach będzie to troszkę inaczej wyglądać. Tak. I co jeszcze mam? Tada! Trzeci błyszczyk. Dużo tych błyszczyków, prawda? Wiesz, nie kupowałbym, gdybym nie wiedział, że lubisz, ale wiem, że lubisz, dlatego będziesz miała na jakiś czas błyszczyki. Na pewno ci się przydadzą. Ten jest bałwankiem, tak. Taki śliczny bałwanek. A te pozostałe to... Zobacz, tutaj jest Mikołaj. A tutaj jest choinka. Wcześniej tak na szybko ci pokazałem, to nawet nie zauważyłaś, ale... Dobra. Co jeszcze mam? Uwaga. Kolejny błyszczyk. Tym razem troszeczkę inny. Zobacz. Śliczny, prawda? Tutaj, o, ma taki brokat. Ma taki brokat. W środku pięknie wygląda ten pojemniczek i tu już jest kolorek taki przezroczysty. I jak pomalujesz sobie usta, to on je bardzo ładnie nabłyszczy i zostawi taki delikatny, drobny brokacik, żeby usta były jeszcze lepiej widoczne, tak. Też zobacz sobie, jak pachnie ładnie.
O. I ten błyszczyk też jest dla ciebie. Tak. Co jeszcze mam? Już. A to są maseczki. Świąteczne maseczki. Też żebyś sobie wypróbowała. Pani w sklepie mówiła, że są bardzo dobre. I przede wszystkim świąteczne. Tutaj o, namalowany jest taki misiu z czapką, a tu bałwanek. Też sobie wypróbujesz i powiesz mi, czy dobre maseczki. Co jeszcze mam? Zawieszkę w kształcie bałwanka. O, zawieszka w kształcie bałwanka. Możesz sobie gdzieś zawiesić, żeby ładnie się bałwanek prezentował. Tak, i ten bałwanek też dla ciebie. I jeszcze mam na koniec pudełeczko. A w pudełeczku coś jest. Jak myślisz, co to jest? Zgadniesz?
To ja otworzę, nie będę ci już dłużej w niepewności trzymać. W środku jest... Tadam! Broszka. Śliczna broszka w kształcie śnieżynki. Na pewno będzie pięknie na tobie wyglądać. Lubisz takie? Bardzo fajnie. Cieszę się, że ci się podoba. Ale w pudełeczku jeszcze coś jest. Tak. Jeszcze coś jest. Zobaczymy co. Słuchaj. W pudełeczku jeszcze były kolczyki. Tak. Też świąteczne, zobacz. Jeden ze śnieżynką, drugi z Mikołajem. Podobają ci się? To bardzo fajnie, ja ci schowam z powrotem do pudełeczka, tak. O, to wszystko, żebyś nie zgubiła. Tak, z powrotem jest w pudełeczku. I prezenty z powrotem pochowam do torebki. Także wesołych świąt, to jest dla ciebie, proszę. I trochę słodkości, żeby ci było słodko w te święta, też proszę. No i super, to podobają ci się prezenty, tak? Bardzo się cieszę. No nic, ja będę uciekać. Mam nadzieję, że reszta dni upłynie ci spokojnie i radośnie. I widzimy się już niedługo, mam nadzieję.
Nadzieję. I co? Będziemy w kontakcie, nie? Dobra. To cześć, trzymaj się. Ale choinkę to masz ładną.